Siemka, to Limak Ślimak, witam was w kolejnym odcinku mojej serii Survival z Limakiem. W tym odcinku będziemy się zajmować różnymi rzeczami, bo dokładnie nie wiem czym, ale to się wszystko już wyjaśni w toku odcinka. Okej, pierwsze co zrobię, prosili mnie, żebym ściszył dźwięki, więc proszę. Okej, pierwsze co mogliście zobaczyć, zmieniłem ściany. Tu taki wzorek lekki. Tu będę robił drugie piętro, ale coś nie widzi mi się, żeby to zrobić jak najszybciej, ponieważ mi się naprawdę nie chce. Yy. A właśnie, miałem was ostrzec, zapomniałem. Jest u mnie kuzyn, jakbyście usłyszeli jakieś śmiechy lub coś, to pewnie on, bo teraz gra w FIFA i turla się po łóżku, więc nie wiem, co mu się może stać, ale on jest zdolny prawie do wszystkiego, więc... A jutro już wesołe ślimaki. Na dziewięćdziesiąt procent. Ale raczej tak. Okej, już wiem, co w tym odcinku będę robił. Zrobię małą farmę. Gdzieś tu była przed chwilą motyka. Jest. Mhm. Płotki muszę zrobić. Kurczę, trochę za mało tych płotków. Okej, powinno starczyć czterdzieści. I jedzonko muszę wziąć. Naprawdę, te szkielety w poprzednim odcinku tak mnie wymęczyły, że już naprawdę nie mam nawet ochoty się zbliżać tam.
Ła, co za mała... Won. No ty gnoju. I nie wiem, czy to nagrałem, czy nie. Ale chyba mi się wydaje, że nie, więc od razu wam pokażę, co potrafi ta motyka. Ale najpierw muszę gdzieś znaleźć miejsce na to. Tu może to położę. Wiem, że mam mało widzów, ale zawsze tam jakieś wyświetlenia są, więc proszę was, że jak już oglądacie to, to napiszcie mi może w komentarzu, jaką grę bym mógł nagrywać i tak dalej. Bo naprawdę nie mam na to pomysłu, a najwyżej coś tam się da zrobić. Jakbym tak bardzo, jakbyście chcieli, żebym to nagrywał, no to damy radę jakoś. Nie wiem, może najwyżej tą grę zakupię albo coś. No nie, znowu. No właśnie, nie wiem, czy to było słychać, ale już wiecie, kto to był. Tu jakby było wyjście. Muszę policzyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem, osiem, dziewięć. Dobra, przedłużę to jedno.
No co za upierdliwy. No zresztą po co ja to robię tak? Raz, dwa, trzy, cztery, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, okej. Dobra, mam lepszy pomysł. Tak mniej więcej stąd zobaczę gdzieś środek. Chyba tu. Tak, tu. Teraz magiczna moc. O, e. Aha, spoko. Tego nie było w planie. Okej, jednak nie lubię tej motyki. Muszę lecieć szybko zrobić wiaderko, bo zapomniałem. Najważniejszy prawie składnik faremki, ale ja oczywiście zapomniałem.
Fuck! Hej, siemka. Halo. Chodź, chodź. No nie. Co jest z tym Minecraftem, bo mnie szlak trafi. O. Jezus! Nie. A to. Dźwięk spawnera. A spawner usunąłem. No kurde. Po co ja wziąłem trzy?
Dlatego, że na tych modach nie można wydobyć normalnych nasion, będę musiał robić tak. I najzwyczajniej rozmnażać. <laughs> Boże, co ja zrobiłem? Kurde. Tak, tak i tak. Kości mam dużo, więc tam mogę tą mą- mączkę kostną tworzyć. Ile mi się praktycznie podoba, ale... A tu się już nie zawadnia? A tu się nie... O. Czemu? Aha. Kurde. Dobra, zrobię to tam kiedy indziej. Hmm, hmm, hmm. Kurde, no, mączka mi się skończyła. Za chwilę nagram kolejny odcinek i w przyszłym odcinku... Yy, wow! Gdzie góra moich skrzyń? W przyszłym odcinku już zajmiemy się czymś pożytecznym. Znaczy faremka jest ogólnie pożyteczna, ale...
Kurde, wszystko rozwalam po kolei, ty. Myślałem, że tam łazi wilkołak, a to szkielet, nie? Okej, posadzimy i... Za chwilę będziemy kończyć odcinek, ponieważ już limitu się nie boję, bo po prostu wystarczy, że sobie wyślę z YouTube'a jakiś tam S M S-em i wyślę, żebym potwierdził, że to ja i już mogę nagrywać więcej, więc teraz odcinki będą około dwudziestu minut. Jakoś tak. Okej, na razie to zostawię potem. A jak przyjdę tutaj następnym razem, to już zrobię furtkę. Okej. A! Co jest? Fuck. Co? Gdzie mnie? Okej, no, kit z tym pająkiem. A więc tak. To był trzy... Y, to był czternasty odcinek mojej serii Survival z Limakiem. Mówił oczywiście Limak. Do usłyszenia, cześć.